Drodzy przyjaciele Polacy, ja, wasz przyjaciel Wladimir, proponuję wam antymonopolowy pakiet Wladimir. Pakiet Wladimir to jest zarówno tani gaz, jak i tani prąd. Potrzebuję tylko twój dowód, a ja załatwię wszystko w pięć minut. Tani prąd dla ciebie, tani gaz dla ciebie. Sprzedane! Wyrwij się ze szponów oligarchów energetycznych. Wydaje ci się pewnie, że nie musisz tego robić, ale jeżeli tego nie zrobisz, to oni zrobią ci tak. Wydaje ci się, że tak się nie da? Da, da. Wszystko się da.